Witam, jest sobota, godzina gdzieś 14:20. No, jak widać, już drugi dzień w sumie pada deszczyk. Jak to mówią wędkarze, pada deszczyk, bierze leszczyk. Akurat ja na spławik nie lubię łowić, wolę federy, po angielsku feedery. No tak naprawdę chciałbym rozwijać swoją pasję w niedalekiej przyszłości w karpiowaniu, tylko że wolę biwaczek i przyrodę. Akurat te rewelacje nie są przedmiotem, rzeczą, tematem, o którym chciałbym opowiedzieć i wam pokazać. No, zaraz dojdę do jednego miejsca, które znajduje się we Włocławku na jego obrzeżach. Jestem za osiedlem Mielęcin i za chwilę dojdę do celu mojej przechadzki. No, warto sobie czasem wyjść na kilkukilometrowy spacer. Co ja gadam, dzisiaj jest niedziela. Warto więc spalić kalorie i sobie odbyć taką wędrówkę i połączyć przyjemne z pożytecznym. Już dotarłem. I tutaj mamy taką tablicę. Pokażę zdjęcia. Super, że taka tablica pojawiła się tutaj w tym miejscu. Oznakowanie pozycji obronnej możliwe dzięki uprzejmości Nadleśnictwa Włocławek. Tutaj mamy coś takiego. Sponsor i inicjodawca.
No zaraz zrobię rundę i się przejdę, żeby wam pokazać pozostałości tych fundamentów, które są pozostałościami właśnie prawdopodobnie po niemieckiej fabryce. I teraz taka jedna sprawa. Tutaj ktoś sobie zrobił oznaczenie niepotrzebne. Ta tablica powinna być umieszczona po drugiej stronie drogi, jako że te osiedle znajduje się tam, a nie po mojej lewej stronie. No, dowiedziałem się, że stało się dlatego tak, że chyba leśnicy o tym zadecydowali, argumentując, że tutaj po prawej stronie znajduje się droga dojazdowa, czy też bądź manewrowa. No cóż, gdybym o tym mówił, nie pokazując obrazu lub sobie napisał, można by było uznać, że kłamie. No jednakże nie widzę tu jakiejś drogi, którą można by uznać za manewrową. Podłoże jest typowe dla lasu. Tutaj widać ślady kół. Być może, że rzeczywiście ktoś sobie tutaj zakręcał. Jednakże zakręcić to sobie można też na przykład tutaj. Tam jest podobne podłoże. Tutaj może trochę więcej ziemi lub też kawałek dalej, a także wcześniej. Poza tym jest tutaj pewne niebezpieczeństwo dla manewrów, bo można na przykład zrobić kolizję z tymi fundamentami, które zaraz bliżej pokażę. No i tam nie ma żadnej drogi. Dlatego nie rozumiem, czy to była biurokracja ze strony tutaj osoby decydującej o postawieniu tablicy, no nie w tym miejscu chyba co trzeba. Czy też po prostu głupota. No nie mam pojęcia. No to idziemy. Teren jest dosyć czysty, nie ma za dużo śmieci. No widać, że to były fundamenty dosyć potężne. Dosyć ciekawą analizę z punktu widzenia właśnie budowlanego przeprowadził były prezydent Włocławka, pan Arkadiusz Chorąziak wraz ze znajomymi, którzy znali się na sprawach budowlanych. Przeprowadzone tutaj zostały między innymi pomiary. No i zaprezentowane zostały teorie. Ten film już jest dosyć stary i można go znaleźć właśnie w internecie. Był to rok 2012. No troszkę śmieci jest, ktoś sobie na grilla nieraz wpadnie. Jest dosyć mokro. Jeżeli ktoś by chciał się tutaj udać, to należałoby zaopatrzyć się w odpowiednie obuwie oraz być świadomym, gdzie stawia się nogę. No i niekoniecznie tutaj chodzić tak jak ja po tym fundamencie. Ja robię tylko dlatego, że chciałbym pokazać to osobom, które wcześniej może nie widziały. Mamy takie to wystające grube pręty. Z tej strony fundament się zachował dosyć dobrze. Wystaje więcej niż metr ponad ziemię. No jak nie trudno się domyśleć, wcześniej tutaj tego lasu nie było. I sobie tak wyrósł w okresie powojennym. Pozostałości tej fabryki pewnie zostały rozebrane i materiały użyte przez być może tutaj lokalnych mieszkańców, tudzież władza zadecydowała o przeznaczeniu. No tak to wygląda. Istnieją też bardzo różne teorie na temat tego miejsca. Odnośnie tego, co tutaj było produkowane, czy też miało być produkowane. I teraz chciałbym przedstawić tak jakby stan badań, opierając się właśnie tutaj na Na słowach, czy też słowie pisanym ludzi, którzy mają wykształcenie historyczne, jednakże ich no, teorie są trochę różne. I tak na przykład pan Łukasz Linowski, doktorant z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, który interesuje się historią dwudziestolecia międzywojennego, także okresu II wojny światowej, no twierdzi, że tutaj mogła odbywać się produkcja silników do samolotów i statków, bądź też rakiet V1. Z kolei pan Tomasz Wąsik z lokalnego Muzeum Historii Włocławka, który przeprowadził tutaj swojego czasu poszukiwania detektorem, znalazł łuski. Twierdzi, że tutaj mogła być fabryka amunicji, a dokładnie chodzi o jej wypełnienie. Tutaj mamy odmienny typ fundamentów. Przedstawia się to właśnie w taki sposób. Domniemane przeznaczenie tych elementów zostało właśnie przedstawione na tej tablicy informacyjnej. No, swojego czasu ukazał się też artykuł w jednej z lokalnych gazet i tam były prezentowane, z tego co pamiętam, znowuż odmienne teorie, co tutaj mogło być wytwarzane, wyrabiane, a także podane inne szczegóły. No, minęło dosyć sporo czasu od wydarzeń drugowojennych i powojennych, zaraz tuż po zakończeniu tych działań, i ludzie, którzy pamiętają te czasy, po prostu mogą już no, nie żyć w tym momencie. Proszę zobaczyć, jak dobrze zachował się ten fundament.
No, tak jak mówiłem, teorie na temat przeznaczenia tej fabryki, która tutaj prawdopodobnie była, są różne. No, świadczy to między innymi o tym, że no nie zachowały się do czasów dzisiejszych kompletne, czy też wiele dokumentów pisanych źródłowych, które jednoznacznie mówiłyby o tym, co tutaj się znajdowało. No niedaleko też znajduje się linia kolejowa, dzięki czemu zapewniona była tutaj płynność logistyczna odbioru czy też dowozu materiałów zarówno gotowych, jak i służących do rozbudowy pewnie tego miejsca. No jak tu trafić, kierując się z Włocławka w stronę osiedla Michalin? No trzeba przy blokach na Mielęcinie skręcić w lewo. Następnie ulicą Zaułek asfaltową udać się prosto. Dalej jest droga, można to nazwać szutrowa, z dość ostrymi kamieniami, która zamienia się w leśną drogę polną. Generalnie opuściłem już teren pozostałości po fabryce i tutaj znalazłem taką konstrukcję. No nie wiem, kiedy zostało to wybudowane. No i to by było na tyle. Będę udawał się z powrotem w kierunku miasta. Zawsze można się wybrać na spacer rekreacyjny w ten teren i sobie zwiedzić pozostałości właśnie po fabryce. Tak jak mówiłem, trzeba zwrócić uwagę na bezpieczeństwo i niekoniecznie wchodzić tam, gdzie ja wchodziłem. Cześć, czołem.